Dzień po dniu, tuż przy naszej wschodniej granicy spadają drony. Tym razem szczątki obiektu znaleziono przy przejściu w Terespolu. Też e, mają napisy cyrylicą i to nie są przypadki odosobnione. I są głosy, że to nie jest przypadek, że spadają właśnie tam i właśnie teraz. Paweł Szot.
Przyleciał w ciszy i rozbił się na polu kukurydzy w pobliżu przejścia granicznego z Białorusią w Terespolu.
Nic nie było słychać. Nie wiemy, czy to był jakiś bojowy, czy to jakiś przemytniczy, nie mamy pojęcia. Ale no coś chyba się dzieje.
Szczątki drona zauważyli z powietrza strażnicy graniczni, którzy patrolowali teren swoim bezzałogowcem.
Są to w większości części składające się ze styropianu. Więc są tam części, które wskazywałyby, że no nie jest to dron, po pierwsze na pewno wiemy, że nie był to dron uzbrojony. Na elementach poszczególnych tego drona znajdują się napisy cyrylicą.
Opis odpowiada używanemu przez Rosjan w Ukrainie prymitywnemu dronowi Gerbera, który udaje Szacheda.
Całe jego zadanie sprowadza się do tego, żeby Ukraińcy myśleli, że jest to prawdziwy dron, żeby próbowali go zestrzelić, tym samym, żeby absorbować ich uwagę, siły, środki.
Ostatnio Rosjanie zaczęli wyposażać niektóre Gerbery w małe ładunki wybuchowe, by razić saperów zbierających ich szczątki. Dlatego ważne, by napotkanych elementów takich urządzeń nie dotykać. To już trzeci podobny incydent w ciągu niespełna trzech tygodni. W sobotę dron spadł obok miejscowości Majdan Sielec, a dziewiętnastego sierpnia inny bezzałogowiec eksplodował pod Osinami.
Mamy prędkość, wysokość każdego z tych obiektów pojawiania się i miejsce przekroczenia. Natomiast jeżeli będziemy otwarcie o tym komunikować, nauczy się strona przeciwna, jak skutecznie jeszcze tą naszą obronę przeciwlotniczą i nasze systemy oszukiwać.
Według nieoficjalnych informacji rozważano zestrzelenie obcych obiektów. W gotowości były śmigłowce Mi dwadzieścia cztery, ale decyzja nie zapadła.
Mamy szacheda, widzimy go, wtargnął dwa, dwa kilometry nad, na, nad naszą przestrzeń i zawraca. I teraz jest nad jakimś terenem, powiedzmy sobie, zabudowanym. I co, zestrzelić go? A on spadnie uzbrojony na, na, na dom i zabije kilka osób.
Jeżeli takie drony lecą i nie stanowią żadnego zagrożenia, to się je po prostu zostawia samym sobie, żeby spadły.
Rosjanie zintensyfikowali ataki na zachodnią Ukrainę, więc ostatnie incydenty mogą być tego przypadkowym efektem. Drugi, groźniejszy scenariusz oznacza celowe działanie Moskwy. Po co?
Po to, żeby zobaczyć po pierwsze, czy je wykryjemy, a jeżeli je wykryjemy, to w jaki sposób zareagują mm, siły powietrzne, jakie siły środki będą użyte, żeby je przechwycić, czy zdecydujemy się je zestrzelić, czy też nie, jak na informację o znalezieniu tych obiektów zareaguje społeczeństwo, zareagują elity polityczne.
Do podobnych incydentów dochodzi też w krajach bałtyckich i Rumunii. Dezinformacja, tajemnicze podpalenia, zakłócanie sygnału G P S, a teraz drony wlatujące w polską przestrzeń powietrzną. To kolejny etap hybrydowej wojny, którą Rosja już dawno wypowiedziała Polsce i NATO. Paweł Szot, Fakty.